Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Wojciech Ciemski i poprowadzę dzisiejszą prelekcję. W swojej codziennej pracy w Eksperckim Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa zajmuję się tworzeniem scenariuszy mających na celu sprawdzenie i naukę umiejętności podnoszenia poziomu bezpieczeństwa w systemach i sieciach. Chciałbym, abyśmy w tej prelekcji przeszli wspólnie drogę do startu właśnie nauki czy pierwszego kroku w kierunku kariery w CyberSecurity. Czyli chcę zacząć się uczyć CyberSecurity. No super, tylko jak? Na początku chciałbym ostrzec albo poinformować, że wszystkie wnioski czy informacje w tej prelekcji to jest tylko moje zdanie prywatne. Nie chciałbym, żebyście traktowali wszystkiego jako wyroczni. Dzielę się z wami swoimi doświadczeniami, nie tylko zawodowymi, jak i życiowymi, ponieważ część błędów, czy które, które będę omawiał, czy rzeczy, które znalazłem, znalazłem je w większości sam. Plan prelekcji jak w agendzie. Chciałbym, żebyśmy omówili sobie najpierw typowe błędy na start, błędy raczej właśnie myśleniowe, które stoją przed osobami, które chcą zacząć się uczyć tej dziedziny, w tej dziedzinie. Następnie chciałbym omówić podstawy podstaw, czyli jak mieć dobry fundament, albo co powinno stanowić fundament naszej nauki CyberSecurity. Następnie przejdziemy sobie do tematu skąd się uczyć, gdzie podzielę się z Państwem e, tymi płatnymi metodami, jak również tymi darmowymi. Na sam koniec zostawimy sobie podsumowanie i tam mam, będę, podzielę się z Wami, z Państwem świetną radą na temat tego, jak zacząć, zwłaszcza jeżeli jeszcze nie podjęliście pracy. Zaczynamy. Błędy. Typowe błędy w myśleniu, jeżeli ludzie myślą o zaczęciu uczenia się CyberSecurity, to jest pierwszy, najczęściej spotykany, to jest, że muszę już być ekspertem na starcie. Nie dajcie sobie wmówić, że CyberSecurity jest to jakaś magiczna albo tajemnicza dziedzina. Nie. Bycie ekspertem w CyberSecurity rzeczywiście jest bardzo wymagające. Natomiast jeżeli chcecie zacząć swoją pracę, czy zacząć w ogóle naukę, nie musicie być ekspertem. Jak chcecie zacząć naukę, to musicie po prostu zacząć się uczyć. Drugi błąd myślowy: uczę się CyberSecurity, bo tam są dobre pieniądze. Wszędzie są dobre pieniądze, jeśli jesteś wystarczająco dobry w swoim zawodzie. Ale jeżeli będziesz myślał, albo twoją główną motywacją do nauki tego będą tylko i wyłącznie pieniądze i wysokość pensji, to bardzo możliwe, że bardzo szybko się wypalisz, ponieważ jest bardzo duża odpowiedzialność spoczywająca na ludziach, którzy zajmują się tą dziedziną.
Numer trzy. Specjalizacja od, od razu. Spotykałem się często z myśleniem, że jeżeli ktoś zacznie w soku, to już w tym soku zostanie, ewentualnie będzie się wspinał po drabinie bycia w soku. Jeżeli ktoś się zajmuje analizą powłamaniową, albo zaczął, albo jest, zaczął się zajmować e, jakimiś dokumentacją czy analizą ryzyka, to już raczej w tej dziedzinie zostanie. Nie. Prawdopodobnie będziesz zmieniał swoją pracę w ciągu swojego życia niejednokrotnie. Daj sobie czas zainteresowania się i sprawdzenia każdej z tych dziedzin. Sprawdź, co podoba Ci się najbardziej i w to idź. Numer cztery. Hakerem być. Kiedyś chyba obecnie jeszcze funkcjonuje takie stwierdzenie jak script kiddies, czyli korzystanie z narzędzi, których do końca nie rozumiemy, ale no już uczymy się ich e, używać w jakiś sposób i tymi wynikami dzielimy się z całym światem albo uważamy siebie za alfę i omegę. Kiedyś haker był rozumiany przede wszystkim jako osoba, która tak głęboko weszła w tematy odnośnie systemów i sieciu, sieci, że był to synonim słowa ekspert w tej dziedzinie. Tak jak na obrazku obok, są pewne podstawy, są pewne kroki, które dobrze jest zrobić przed rozpoczęciem chociażby testów penetracyjnych czy nauki tego typu rzeczy. I piąty to jest myślenie, że muszę pójść na studia. O ile nie demonizuję studiów, bo jest to jeden z większych projektów w ciągu naszego życia, jeżeli są dobre, dobrze wybrane, dadzą ci naprawdę solidne podstawy, jeśli chodzi o I T, jednakże, no i na pewno pomogą ci kiedyś w karierze zawodowej, jednakże nie definiuj swojej gwarancji zatrudnienia, chociażby w security, swoim poziomem wykształcenia. Jak sobie potem powiemy, bardzo dużo będzie zależało przede wszystkim od twoich umiejętności. Przejdźmy dalej. Podstawy podstaw, czyli silne fundamenty. Miej świadomość, że dbanie o poziom bezpieczeństwa jest wynikiem czegoś. Najpierw są ludzie, którzy tworzą pewne systemy, aplikacje i czy to przez błędy przez samych twórców aplikacji, czy to przez błędy przez twórców oprogramowania, ten poziom bezpieczeństwa nie jest wystarczający. I wtedy są potrzebni ludzie, którzy są w stanie to sprawdzić. Żebyś był w stanie to sprawdzić, potrzebujesz wiedzę z tych obszarów. I to, co tutaj da, wypisałem, te siedem punktów, jest to coś, co moglibyśmy przypisać do większości e, pracy, czy ofert pracy, czy stanowisk I T.
Numer jeden. Obsługa Windows Linux. Nawet jeżeli tylko i wyłącznie w jakiś sposób wiążesz się swoją karierę z technologiami Microsoftu, to miej świadomość, że pewne narzędzia są napisane tylko właśnie do używania, są tylko pod systemem operacyjnym Linux i będziesz potrzebował chociażby podstawowej wiedzy, jak poruszać się po tym systemie, czy podstawy administracji, jakie są uprawnienia, jakie są procesy. Dwa. Podstawy sieci. Jak działa ping, jak działa netstat, co to jest D H C P, co to jest D N S, jaki jest rozwiązanie najczęstszych problemów z siecią, czy z podłączeniem do internetu. W tej chwili już wszystko jest w jakiejś sieci. Czy wewnętrznej, czy w sieci internet, czy jest to sieć wewnętrzna podłączona do internetu. Wszystkie nasze systemy obecnie są podpięte do jakiejś sieci, żeby mogły się komunikować z innymi. Dobrze, żebyś rozumiał, co się dzieje w tym świecie. Numer trzy. Dokumentacja, a w zasadzie nie tylko umiejętność dokumentowania tego, co robisz, żebyś wiedział, co robisz i żebyś mógł się z tym podzielić z innymi, ale również umiejętność poruszania się w edytorze tekstu, również umiejętność wyszukiwania pewnych fraz, chociażby z logów. Znajdź jeden swój ulubiony i opanuj go dobrze. Numer cztery. Jakiś język oprogramowania. Czy to będzie język skryptowy, czy język stricte właśnie do tworzenia aplikacji. W chwili obecnej jest to już jest jakaś podstawa. Nikt nie wymaga od ciebie tego, żebyś był programistą i żebyś potrafił świetnie pisać aplikacje, ale wiedza, jak się produkuje, w sensie jak się produkuje oprogramowanie, jak się pisze programy, czy wiedza, która ci pomoże automatyzować zadania, żebyś nie musiał ciągle klikać tego samego, tylko mógł to zrobić za ciebie skrypt, no jest to coś, za co podziękujesz sam sobie, jeśli to opanujesz. Docker, maszyny wirtualne. W tej chwili wirtualizacja stała się już naszą codziennością. Dobrze, żebyś znał chociaż podstawy, nie tylko po to, żebyś mógł uruchomić pewne narzędzia w środowiskach odizolowanych, co chociażby stworzył jakieś czy laboratorium dla siebie, czy część, czy spra- potrafił sprawdzić jakieś aplikacje czy systemy. Również nauczy cię to błędów, albo dowiesz się, jakie są najczęstsze błędy przy tym. Testy aplikacji czy testy bezpieczeństwa. Nie musisz być profesjonalnym testerem, ale jest bardzo potrzebna wiedza odnośnie tego, jak taki test aplikacji czy systemów wygląda. Jak wygląda test inf- infrastruktury, jeśli chodzi o podatności w niej.
Jest to potrzebna wiedza, żebyś wiedział, jak ten proces wygląda. I numer siedem, język angielski. Pomimo coraz większej ilości materiałów w języku polskim, jest to kropla w morzu. Większość forów czy manuali jest dostępna często tylko w języku angielskim. Jest to też umiejętność podstawowa, tak jak wszystkie pozostałe, i nie wiem, czy, czy mniej, czy bardziej ważna, uważam, że nie mniej ważna, żebyś potrafił porozumiewać się w tym języku, jeżeli chodzi o szukanie pomocy, czy właśnie czytanie dokumentacji. Omówiliśmy sobie podstawy. Jak sam zauważasz, nie dotknęliśmy się, można powiedzieć, do bezpieczeństwa. Dotknęliśmy się do, czy omówiliśmy te wszystkie rzeczy, których doskonalenie będzie powodować właśnie wzrost poziomu bezpieczeństwa. I nauczy cię narzędzi, które przydadzą ci się w twojej pracy. Dlaczego jest to takie ważne? Kiedyś słyszałem dobre, dobre porównanie, że jeżeli jedyne narzędzie, które znasz, to młotek, to każdy problem wygląda jak gwóźdź. Bardzo jest ważne, żebyś znał wszystkie narzędzia i miał skompletowane narzędzia do pracy w wybranej przez siebie dziedzinie. Dobrze, omówiliśmy sobie, jakie są podstawy, ale skąd się uczyć tych podstaw? Pierwszą rzeczą, która przychodzi naturalnie mi do głowy, są książki. Następne są kursy, certyfikaty, czyli albo posiadam budżet i idę na dany kurs, albo wysyła mnie firma, albo są jakieś darmowe rzeczy. Budowanie własnego laboratorium, polecane strony, czyli internet i własna dokumentacja. Na samym początku chciałbym powiedzieć, że wszystkie rzeczy, wszystkie, można powiedzieć, informacje, które są, są w internecie. Są one ogólnodostępne. Możemy dyskutować na temat jakości tych informacji i czasami nad jej prawdziwości, nad jej prawdziwością. Natomiast miej świadomość, że jeżeli wystarczająco głęboko poszukasz, to znajdziesz odpowiedź. Ale dlaczego wymieniam chociażby książki? Książki są usystematyzowaną, segregowaną wiedzą zamkniętą między okładkami. Pamiętaj jednak, że samo czytanie nie wystarcza, ponieważ jeżeli czegoś nie sprawdziłeś w praktyce, To tak naprawdę co to jest warte? Musisz sprawdzić to, co, czy to, co masz w głowie, jest zgodne z prawdą. Nie czytaj też wszystkiego zawsze w całości. To są czas, czasami grube opracowania. Jest sens czytać je od deski do deski, jeżeli dany temat jest nam niezbędny w naszej pracy. Ale czasami, czy najczęściej, będziesz szukał informacji na jakiś konkretny, na jakiś konkretny temat. Szukać, będziesz szukał rozwiązania konkretnego problemu. Nie ma w tym nic złego, że przeczytasz tylko jeden rozdział. No i język angielski. Większość książek jest w języku angielskim. Są to też czasami często publikacje, które kosztują. Jeżeli miałbym Ci coś polecić, jeżeli chodzi o książki polskie, które by pokrywały temat właśnie podstaw, to widzisz je właśnie na slajdzie. Tytuły jesteś w stanie sobie skopiować, znaleźć w internecie. To są moje cztery strzały. Oczywiście tych strzałów jest więcej, tych propozycji jest dużo więcej. Natomiast to zależy, czego szukasz. Odpowiedzi na jakie pytania szukasz. Kursy i certyfikaty. Pamiętaj, że żaden kurs ani certyfikat nie zastąpi praktyki. Niestety żyjemy w takiej rzeczywistości, że wiele osób potrafi nauczyć się odpowiedzi tylko po to, żeby zdać i zaliczyć, a następnie zapomnieć, jeżeli uczyli się tego w bardzo krótkim czasie. Więc podejście pracodawców do certyfikatów, które nie niosą za sobą sprawdzenie praktyki, czy praktycznie twoich umiejętności, jest różna, jest, że tak powiem, różna. Zależy to od pracodawcy. Zależy też oczywiście od twojego podejścia. Jeżeli będziesz uczciwy w kursie, w nauce tego, do tego kursu, na pewno to zaowocuje. Ale zachęcam cię, żebyś każdą jedną rzecz, której, którą przeczytasz, sprawdzał w praktyce. Oczywiście kursy, tak jak i książki, segregują wiedzę. Są opracowaniem pewnych tematów i opracowaniem pewnych obszarów wiedzy. Jeżeli już jesteś na kursie, czy to certyfikowanym, czy po prostu kursie, gdzie będziesz dostaniesz certyfikat uczestnictwa, wykorzystaj fizyczne doświadczenie. Zazwyczaj prowadzi to trener, który powinien być przynajmniej kompetentny. Posiada on wiedzę i doświadczenie. Zadaj pytania, które są dla ciebie ważne. Zapytaj o kwestie, których nie jesteś pewien. Jest to bardzo ważne. Wręcz polecam ci, żebyś się najpierw sam spróbował nauczyć danego tematu i dopiero poszedł na kurs, żeby usystematyzować tą wiedzę. Dużo kursów, zwłaszcza tych darmowych, bo owszem, są takie, jest w języku angielskim. Ten język angielski, tak jak sam widzisz, widzisz, jest bardzo ważny. Pamiętaj też, że kurs czy certyfikat nie jest gwarancją pracy. W zasadzie gwarancją pracy jest tylko odpowiednie doświadczenie zawodowe i umiejętności wystarczające na dane stanowisko.
Więc nie traktuj kursów czy certyfikatów jako właśnie gwarancję pracy, pomimo tego, że często są one podawane w, w wymaganiach na jakieś stanowisko. To wszystko, podsumowując, to wszystko zależy, jak podchodzisz do certyfikacji czy kursu i w jaki, jak bardzo z niego skorzystasz. Czy mam jakieś polecenia? Oczywiście, że mam. Jeżeli chodzi o płatne rzeczy, no to będą to wszystkie certyfikaty, które w praktyce sprawdzają Twoją wiedzę. O S C P, który już nosi też, jest na tyle znany, że nie będę go przedstawiał. Blue Team Level jeden, jest to można, najkrócej go można zdefiniować jako Blue Teamowy, czyli defensywny odpowiednik O S C P. R H C S A, czyli Red Hat Certificate System Administrator, jako certyfikat sprawdzający Twoją wiedzę z zakresu administracji systemami Linux, dokładnie Red Hat. No i C C N A jako certyfikat potwierdzający Twoją wiedzę z zakresu sieci i zwłaszcza przy wykorzystaniu urządzeń firmy Cisco. Tych kursów jest, czy certyfikatów, czy egzaminów jest więcej. Te są przeze mnie polecane i są one jednymi z najbardziej, najczęściej rozpoznawalnych, czy rozpoznawalnych, najbardziej rozpoznawalnych na rynku. Czy są jakieś darmowe? Oczywiście, że są. Miejcie świadomość, że dział I T, czy zwłaszcza dział security, e, cierpi na niedobór specjalistów. Wiele firm zauważa ten problem i chociażby też z powodu promocji swojej marki czy swojej platformy, pełnej platformy szkoleniowej, oferuje coś, z czego jesteście w stanie się nauczyć. Są to jak najbardziej bardzo wartościowe materiały. Zostały one przeze mnie sprawdzone i są aktualne na dzień oglądania tej prelekcji. I N E Starter Pass przy darmowej rejestracji pozwala skorzystać z kursów szykujących chociażby do Junior Penetration Tester, ale i nie tylko, są też podstawy sieci. Introduction to CyberSecurity, CyberSecurity Essential, Networking Essential, Linux Enchanted, Linux Essential, Linux jeden, Linux dwa, Programming Essential in Python. Są to kursy zrobione przez firmę Cisco, na które możecie się zapisać za darmo i w sposób testowy też tą swoją wiedzę sprawdzić. Jest tam masa świetnych materiałów w języku angielskim. Fundamentals of Red Hat Enterprise Linux od firmy Red Hat, podstawy administracji systemami, podstawy poruszania się po systemie i SANS Fundamentals of CyberSecurity przez firmę SANS, której też nikomu nie trzeba przedstawiać, jeżeli ktoś chociaż trochę się interesuje CyberSecurity, stworzony kurs podstawowy, darmowy. To są przeze mnie rekomendowane rzeczy. Zachęcam do tego, żeby zajrzeć i zacząć się naprawdę sumiennie uczyć.
Skąd się uczyć laboratorium? Dlaczego nie rekomenduję Wam własnej infrastruktury? Ponieważ mówimy, jak zacząć. Jeżeli jesteście na bardziej zaawansowanym poziomie, to kupienie i stworzenie fizycznej infrastruktury da Wam naprawdę świetne doświadczenie w konfiguracji sprzętu, systemów i nie tylko. Ale jeżeli mówimy o starcie, to rekomenduję rzeczy, które nie będą wymagały od Was kosztów. Sprawdźcie, czy Wam to się podoba. Poza tym tworzenie własnej infrastruktury bez odpowiedniej wiedzy może skutkować tym, że użyjecie narzędzi, które spowodują spustoszenie w waszej sieci domowej, uczelnianej e, czy w pracy. Więc skąd się uczyć, jeżeli chodzi o laboratorium? Polecam Hack the Box, TryHackMe i Blue Team Online Labs. Są to wszystko platformy, gdzie na darmowym koncie jest bardzo dużo już środowisk, które wyglądają jak wycinek fizycznej, realnej infrastruktury, którą możecie znaleźć w przedsiębiorstwie, do tego, żeby ćwiczyć i uczyć się w praktyce wykorzystywać narzędzi. Praca na własnym wirtualizatorze jest tutaj podana jako ze znakiem zapytania, czy na pewno chcecie zaczynać od własnej wirtualizacji, od własnych laboratorium, jeśli możecie najzwyczajniej w świecie, bo ja też miałem ten problem, nie mieć pojęcia albo nie mieć pomysłu, w jaki sposób odwzorować infrastrukturę i przetrenować, przetestować pewne narzędzia. Skąd się uczyć? Polecane strony. PentesterLAN, Reddit slash NetSec. Są to informacje, czy są to, można powiedzieć, zbiory wielu autorów, gdzie możecie znaleźć informacje na temat CyberSecurity. C I S Security, C I S Benchmark, wytyczne odnośnie utwardzania infrastruktury, OWASP, czyli OWASP Top ten Project, testowanie aplikacji webowych, HackerOne, PortSwigger, Securack, Security bez tabu, Kapitan Hack, zaufana trzecia strona. Są to tylko proponowane, polecane strony. Te strony, które znam, które dają Wam wartościowy content, wartościową informację na temat security. Tych stron jest dużo więcej. Pewnie zawędrujecie na całą masę różnych blogów i nie tylko, jeśli będziecie szukać danych, danych odpowiedzi, czy będziecie szukać odpowiedzi na tematy Was interesujące. Miejcie świadomość właśnie, że w internecie jest bardzo dużo wiedzy, trzeba się tylko nauczyć ją znajdywać. Skąd się uczyć, czyli własna dokumentacja, a w zasadzie to udokumentowana praca własna. Pamiętajcie, że żaden artykuł, Żadne laboratorium nie da wam, żadne ćwiczenie nie da wam tyle, nie tyle satysfakcji, co nie da wam tyle, ile własna praca, własne projekty, własne pomysły, realizacja, w praktyce wykorzystywanie i dowiadywanie się, dlaczego dana rzecz, dane narzędzie działa w taki sposób, jaki działa. Pewne rzeczy, kolokwialnie mówiąc, trzeba wysiedzieć. Jak kura jajko. Ale jest niebywała wartość tego czasu spędzonego właśnie nad wyszukiwaniem problemów, z którymi się mierzymy. Jeżeli nie znajdziecie rozwiązania od razu, albo w krótkim czasie tego, czego szukacie, tym bardziej w to idźcie, bo znaczy, że może jesteście, macie jakiś błąd, który jest, który nikt wcześniej nie miał. Opiszcie go, dowiedzcie się, co tam dzieje, co się tam wydarzyło, jakie są powody. To jest jedna z lepszych rad, którą mogę wam dać. Podsumowanie. Temat CyberSecurity, czyli rozpoczęcie nauki w CyberSecurity, nie jest tematem, nie powinien być tematem tabu. Miejcie, chciejcie mieć najpierw bardzo mocne podstawy, jeśli chodzi o korzystanie z systemów operacyjnych, znajomość sieci, podstawy programowania, podstawy testowania aplikacji, w jaki sposób można tą aplikację przetestować i dopiero wtedy zacznijcie szukać właściwej pracy w CyberSecurity. Oczywiście można tą pracę zacząć już na poziomie chociażby pierwszej linii S O C-u jako operatora systemów bezpieczeństwa. Natomiast to wszystko zależy od tego, jakiej pracy chcecie i do czego dążycie. Jeżeli mogę wam dać dobrą radę, jeżeli jeszcze nie posiadacie doświadczenia zawodowego, zacznijcie od pracy w helpdesku. Dlaczego? Bo będziecie mieli całe spektrum zadań. Będziecie mieli użytkowników, którzy będą zgłaszać wam problemy, będziecie mieli systemy ticketowe, będziecie musieli nauczyć się pracować pod presją czasu, będziecie musieli się na- nauczyć priorytetyzować swoje zadania. Dostaniecie w zgłoszeniach od użytkowników informacje, z czym oni najczęściej się mierzą, jakie może problemy albo jakie błędy popełniają i będziecie się mogli nauczyć zabezpieczać te systemy i aplikacje w taki sposób, żeby tego uniknąć. Będziecie mieli diagnozę systemów, e, diagnozę e, sieci, podłączenia do sieci. Będziecie w całym spektrum zadań, gdzie będziecie też mogli dotknąć całej masy tematów i wybrać ten, który was najbardziej interesuje. Jeżeli w trakcie jeszcze tej, tego doświadczenia zawodowego będziecie się uczyć chociażby programowania, czy dalej doskonalić się w korzystaniu narzędzi, w praktyce właściwie podnoszenia poziomu zabezpieczeń w systemach i sieciach, To kolejny krok może być już bardziej ambitny. Czy możecie potem spróbować pracy jako młodszy administrator, czy jako młodszy programista i zbierać doświadczenia i dopiero wtedy po zebraniu czy zbudowaniu mocnych fundamentów będzie Wam o wiele prościej wejść w świat CyberSecurity. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za obejrzenie tej prelekcji. Zapraszam do pobrania prezentacji, do wygooglowania wszystkich informacji, do kliknięcia w linki, do sprawdzenia wiadomości, które tutaj przedstawiłem. Zapraszam do komentowania. Do zobaczenia.